To nie jest kraj dla niskobudżetowych podróżników. To nie jest kraj do lekkiego i przyjemnego życia. A mimo to, gdy tu byłam, uśmiechali się tu codziennie Kubańczycy, a wraz z nimi turyści. Choć jak powiedział mi jeden z mieszkańców, wy przyjedziecie na wakacje, świetnie będziecie się bawić i wyjedziecie, a my tu zostajemy. I jakoś musimy żyć. Dlatego tak ważne są polecenia i dbanie o dobrą reputację, o turystów, by ci wrócili zadowoleni i sprowadzili kolejne osoby, a wraz z nimi tak bardzo pożądane dolary i euro. Kuba była pierwszym odwiedzonym przeze mnie krajem Ameryki Łacińskiej, skąd rozpoczęłam prawie półroczną samodzielną podróż przez Amerykę Południową.